Szlaki piesze, rowerowe, kajakowe oraz żeglarskie na Warmii i Mazurach. Najciekawsze atrakcje Warmii, Mazur i Powiśla można poznawać na wiele sposobów. Jednym z najbardziej efektywnych jest korzystanie ze szlaków turystycznych, łączących miejsca związane z wybranym tematem, okresem historycznym czy walorami natury. Między innymi dzięki licznym oznakowanym trasom rowerowym każdy może zwiedzić region, jednocześnie uprawiając aktywną formę rekreacji.
Według badań, które przeprowadzamy na potrzeby strategii rozwoju turystyki, e, turystyka rowerowa jest jedną z najpopularniejszych w naszym regionie. Dlatego też staramy się rozwijać szlaki rowerowe. Jest ich coraz więcej. Przykładem jest chociażby Mazurska Pętla Rowerowa, która w tym roku jest oddawana. trzysta kilometrów ścieżek wokół Wielkich Jezior Mazurskich z miejscami obsługi rowerzystów. To jest dobry krok w kierunku rozwoju turystyki rowerowej, ale oczywiście nie poprzestajemy na tym, bo została również ze środków europejskich zbudowana ścieżka z Mrągowa do Krutyni, albo na przykład po nasypach kolejowych z Biskupca do Szczytna.
Rozwój turystyki rowerowej to jedno ze strategicznych działań samorządu województwa. To nie tylko sama promocja szlaków rowerowych, ale także zdobywanie środków, by je realizować.
Nowy okres programowania na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego w regionie w województwie warmińsko-mazurskim. Miliard osiemset milionów euro. Szereg projektów jest strategicznie bardzo ważnych dla regionu.
W planach teraz z nowej perspektywy unijnej są ścieżki tak zwane wokół kanału Elbląskiego, kanał Velo. To będzie naprawdę cały system i myślę, że zaspokoi w dużej mierze potrzeby rowerzystów. Również w krainie Bociana, czyli z Gołdapi do, do Ełku będą budowane ścieżki rowerowe i również będzie rozbudowywana Mazurska Pętla Rowerowa.
Dlaczego zarząd województwa stawia na turystykę rowerową właśnie?
No, turystyka po pierwsze, po drugie zdrowie, bo jest to taki również aspekt, ale również ochrona klimatu, czyli przesiadamy się z samochodów na niskoemisyjny transport, w zasadzie zeroemisyjny transport, jakim są rowery. Te podróże rowerowe i turystyka rowerowa jest bardzo, bardzo popularna. Widzimy to na ścieżkach rowerowych, na Green Velo. Przedsiębiorcy, którzy mają agroturystyki, bardzo chwalą, że, że ten ruch się wzmaga, że faktycznie mają więcej klientów. Bez wątpienia, jeżeli to umiejętnie łączymy z, z Polregio, gdzie można będzie dojechać w pewne miejsce, w jakiś sposób ułatwić, więc te, te, ta dostępność do ścieżek rowerowych i do rowerów jest olbrzymia.
Przypomnijmy, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku otwarto już Mazurską Pętlę Rowerową. Ten produkt turystyczny jest efektem współpracy ponad dwudziestu partnerów w ramach projektu dofinansowanego z R P O Warmia i Mazury dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia. Pętla liczy blisko trzysta kilometrów i biegnie wokół Wielkich Jezior Mazurskich. W ramach projektu oprócz wytyczenia, przygotowania i oznakowania trasy wybudowano także osiemnaście miejsc obsługi rowerzystów oraz dziewięć wież widokowych. Wzdłuż pętli rozlokowane są miejsca obsługi rowerzystów pozwalające na chwilę wytchnienia. Jest to infrastruktura wypoczynkowa z wiatami, dostępem do prądu czy stojakami rowerowymi. Każde z tych miejsc może stanowić punkt wypadowy do najbliższych lokalnych atrakcji, których jest tutaj co niemiara. Na rowerzystów czekają tu zapierające dech w piersiach krajobrazy oraz ukryte w lasach owiane tajemniczością zabytki. Ciekawe trasy rowerowe turyści z pewnością znajdą, korzystając ze strony mazury kropka travel slash rowery. Tu znajduje się kilkadziesiąt propozycji szlaków i cały czas dodawane są nowe propozycje.